Witajcie kochani. Witam Was serdecznie na czytaniu na wgląd na 2022 rok dla wszystkich znaków zodiaku. To będzie czytanie takie bardzo skondensowane, to znaczy sprawdzimy sobie na pewno energię ogólną, która będzie nam najczęściej towarzyszyć w tym nowym roku. Sprawdzimy sobie, jakiego przewodnika będziemy mieli na ten czas i co on nam doradza, czym się opiekuje, na co zwraca naszą uwagę. Wyciągniemy sobie jedną kartę z wyroczni, żeby też sprawdzić, jaka duchowość, jaka atmosfera będzie panowała w tym naszym nowym roku. Wyciągniemy sobie jedną kartę afirmacyjną, taką, która nas będzie też taką wskazówką albo no, afirmacją, tak, na ten nowy rok. I z kart tarota sprawdzimy sobie jeszcze pierwsze półrocze i drugie półrocze, tak? Jaka będzie energia ogólna na pierwsze półrocze i na drugie półrocze. Witam wodniczki. Na uchyleniu rąbka tajemnicy na rok 2022. Zobaczmy sobie, jakie energie będą kręcić się wokół Was. Co będzie, jakie energie będą najczęściej Wam towarzyszyć w tym 2022 roku? Energia główna, albo która często będzie się przewijać. No proszę, otworzyła się sama i ją biorę. Słoneczko, kochani, piękny rok dla Was. Piękny, pełen sukcesów, pełen pasji, pełen radości, pełen sukcesów, zwycięstwa, wiary w siebie, dumy z siebie, no po prostu szczęście pełną parą i ogromna siła i moc i witalność, tak, jest przy Was. Na co powinniście uważać w tym roku? Na zbyt szczegółowe albo może zbyt wiele czasu nie poświęcajcie na braki, tak? Będziecie może wpadać w takie momenty, że będzie Wam brakowało finansów, środków, uczuć, możliwości.
Uważajcie na tą energię, nie poświęcajcie jej za dużo czasu, dlatego że ona jest bardzo o niskich wibracjach i zabiera Wam siłę, radość i witalność właśnie tej karty słońca, tak? Dobrze, a na czym się skupić i czemu się poświęcić? Kochani, koncentracja, elastyczność, koordynacja. Tu może być w tym roku potrzeba właśnie zespolenia wszelkich sił, środków i możliwości po to, żeby nawet połączyć dwa etaty. Może tak być. Będzie to wymagało od Was właśnie świetnej koordynacji, ale żeby ona funkcjonowała tak, jak w tej karcie się zapowiada, potrzebna jest koncentracja, elastyczność i skupienie na celu, tak? Który mamy przed sobą. Ok. Dobra. Cierpliwość. Cierpliwość też jest ważna. Dobra, pierwsze półrocze zobaczmy. Dwa miecze, 9 pentakli i 6 kielichów. No rozpoczniecie to półrocze z takiego falstartu trochę. No właśnie, możecie się zasiedzieć tu w tej energii, że jakieś niewiadome, jakichś braków, nie wiadomo co zrobić, jak postąpić. W końcu zdecydujecie się na, że tak powiem, krok selfiacza i zadbacie o siebie, tak? Przede wszystkim. O swoje potrzeby, o swoje marzenia, o swoją karierę, o swoje uczucia. To, co przynosi tylko i wyłącznie Wam satysfakcję, dobrobyt i komfort. Tak? To jest w 9 pentaklach. Plus do tego jeszcze dochodzą jakieś miłe wspomnienia z przeszłości. Może będą ludzie jacyś do Was wracać z przeszłości, które wzbudzą w Was bardzo ciepłe, sentymentalne uczucia. Być może to jest również zauważenie tego, co od dawna w Waszej duszy siedzi, tak? Od dawna w Waszym pragnieniu. I zaczniecie po prostu to realizować właśnie w tych 9 pentaklach. Swoje marzenia, które mieliście dawno, dawno temu w dzieciństwie, które Was rozpalały, które dawały Wam wiarę w siebie, które dawały poczucie szczęścia. To w pierwszym półroczu będzie zajmowało Was czas. Fajnie, bardzo fajnie. Druga połowa. 5 mieczy, cesarz i 2 kielichy.
No kochani, w drugim półroczu zawalczycie o siebie za wszelką cenę. Nieważne będą ofiary, tylko zwycięstwo, tak? Pójdziecie po swoje. Tu proszę uważać przy tej energii, dlatego że tutaj jest kłótliwość, tu jest niepatrzenie na słowa, tu jest rzucanie, obrzucanie się winą za coś, tak? Byle tylko było na moim. Golone, strzyżone i moje na wierzchu. Żeby tutaj nie było zbyt konfliktowo. To jest fajna energia, jeżeli rzeczywiście używasz jej świadomie i delikatnie, tak? Walczyć o siebie jest bardzo fajnym, że tak powiem, poczynaniem. Ale no przy pięciu mieczach jest tutaj naprawdę też lęk o porażkę, tak? Być może z powodu właśnie lęku, że polegniecie, będzie taka determinacja. Ale z tego chaosu wyłoni się cesarz, który będzie budował nową strukturę, nowy świat, nowe plany, które będą dawały bezpieczeństwo rodzinie, komfort, za którym, którzy będą się czuli zaopiekowani pod twoją, jak gdyby pod tą energią tego cesarza, tak? Cokolwiek by to nie było, czy to będzie rodzina, czy praca. I mamy, kochani, dwa kielichy. Dwa kielichy. Pod spodem mamy 9 kielichów, 7 pentakli i 4 kielichy. Czyli tak. Przyjdzie tutaj jakaś lukratywna umowa albo współpraca, bądź też romantyczny związek, który będzie ciepły, partnerski, będzie unią, będzie związkiem na pełnych prawach, gdzie będziecie się nawzajem szanować. Jeżeli to będzie dotyczyło pracy i umowy o pracę, to będą to współpracownicy godni zaufania, tak? Którym warto poświęcać czas, którzy będą Cię rozumieli bez słów, którzy będą Waszym dopełnieniem w Waszych ideach, w Waszych pomysłach. I to przyniesie Wam ogromną satysfakcję, tak? Taki creme de la creme, <laughs> jak tu widzicie. Spijanie śmietanki z filiżanki. Jest też prośba o cierpliwość. 7 pentakli. Macie przed sobą już pracę pewną wykonaną, zasialiście coś, czekacie z niecierpliwością na efekty, tak? Czy te obrazy się sprzedadzą, czy tyle się napracowałem, czy to w końcu przyniesie mi właściwy zysk. Przyniesie, spokojnie, wszystko w swoim czasie. Nie popadajcie tylko w energię właśnie czterech kielichów, takiej stagnacji, nudy, czekania na coś, co Koncentrowanie się właśnie na brakach, na tego, czego nie mam, tak? Unikajcie tego. Starajcie się wprowadzać właśnie szklanka do połowy pełna. Spójrzcie, ile fajnych rzeczy już macie w życiu, ile osiągnęliście, jaką macie rodzinę, że macie zdrowie, że macie fajną pracę, fajnych współpracowników, fajnych partnerów, że dobrze Wam jest w tym życiu, tak? Nie dajcie się ponieść tym niższym energiom. Ok, to zobaczmy jeszcze, jaką macie tutaj wróżkę. Fruń wysoko, kochani. Takie macie przesłanie. Fruń wysoko. Nie bój się, rozpostrzyj skrzydła i leć po swoje. To jest numer 40. Ja Wam jeszcze doczytam oczywiście, co tutaj mamy. Duch zaufania, przygody w nowe. Wzbij się wysoko, aby zobaczyć i zrozumieć swój kierunek lub sytuację, nad którą się zastanawiasz. Tak? Tu będziesz się zastanawiał nad tym. Wzbij się ponad rozdroże, a zobaczysz właściwy kierunek. To dotyczy, kochani, początku waszego roku na pewno. To jest to rozdroże. Będziecie w punkcie zero, nie będziecie widzieć za bardzo, w którą stronę ruszyć, w prawo czy w lewo. I będziecie trochę oczekiwać na rozwój wydarzeń, który pomoże Wam podjąć tą decyzję. I tu jest prośba, miej zaufanie, tak? I rzucaj się w nowe. Wzbij się wysoko, aby zobaczyć i zrozumieć swój kierunek. Wzbij się ponad rozdroże, a zobaczysz właściwy kierunek. No i co tu może być jeszcze? Tu może być zmiana adresu, podróż, zmiana świadomości. Musisz być przygotowany na to, jak się odnajdziesz na nowym miejscu. No może tu właśnie będzie nowa praca, nowe miejsce. Będziesz zauważony też w swojej karierze, tak? Ta karta też mówi o promocji, o nagrodzie. No i że wy po prostu zwrócicie uwagę na to, jak ta wasza kariera przebiega. Fajnie. Dobra, to zobaczmy, jakiego mamy duchowego przewodnika dla was na ten rok. Drogie wodniki 2022 i przewodnik duchowy dla wodników. Lub grupa przewodników, bo też tak może być. Oddanie. No, popatrzcie, to jest karta z rewersu. Duchy natury. Duchy natury, 44.
Inspiracja, rozmyślanie, natura, wiara. Bóg jest wszędzie, więc jeśli czujesz, że straciłeś kontakt z boskością, to ty się oddaliłeś. Duchy natury przywołują cię z powrotem do punktu świadomości, w którym ponownie połączysz się ze źródłem. Nie pozwól, by twój umysł odizolował cię, pogrążając w lęku bądź w poczuciu niedoli. <laughs> Tak, to mamy w tej karcie. Zamiast tego wyjdź na zewnątrz i chłoń świat natury, ciesząc się tym przepięknym darem. Dostrzeż otaczającą cię boskość. Skup się na pięknie mocy i świętości, których źródłem jest natura. Pokornie poddaj się tej największej z sił obecnych we wszystkim, łącznie z tobą. Przesłanie duchów natury to wdychaj boskość. Jesteś w Bogu, a Bóg jest w tobie. Jeżeli komuś nie pasuje słowo Bóg, źródło jest w tobie, światło jest w tobie. Tu jest duża potrzeba wyjścia na zewnątrz, kochani, zauważenia tego piękna wokół nas. Nieważne jest, jaka jest pogoda. Po prostu spacerować, wchłaniać, doceniać, dopieszczać siebie też dzięki naturze, tak? No dobra, a jaka karta afirmacyjna dla Was na ten ważny okres nowego roku? No właśnie, pozwól, by Twoja dusza rozkwitła. Ogród Twojej duszy jest przewspaniały. Z tego miejsca możesz czerpać mądrość, inspirację, spokój i moc. Uszanuj swoją duszę i pozwól, by rozkwitła. Usłysz jej głos, zaufaj mu. Podążaj za nim z odwagą. Pięknie, kochani. No cóż, drogie wodniki, życzę Wam wspaniałego nowego roku 2022. Pozwólcie, by Wasza dusza rozkwitła i cieszcie się tym rozkwitem. Wszystkiego najlepszego dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Pa!